Witam Was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek MiniRevlog, odcinek bodajże 20 albo 19 i taki krótki powiem mówiący o tym, że właśnie stworzyłem fanpage'a, tak oto on wygląda. Dzisiaj go właśnie przed chwilą go w sumie uruchomiłem, 10 minut temu, około, tak, i będzie na nim wszystko, co na fanpage'ach w sumie, czyli najnowsze informacje na moim kanale i na przykład różne informacje, czy będzie odcinek, czy nie będzie, czy będzie go więcej, czy i takie tam pierdoły, rozumiecie. Także zachęcam Was do zalajkowania. Będzie tutaj na pewno więcej powiedziane o tym, o moim kanale niż na YouTubie, bo na YouTubie oczywiście tak jak teraz musiałbym nagrać odcinek i go wrzucić, a tutaj wystarczy krótki post i wszyscy już wiedzą, o co chodzi. Także zapraszam Was do zalajkowania. Skrót do tego również jest tutaj na tle mojego kanału. Facebook, wystarczy kliknąć, przeniesie Was od razu i macie z głowy. Jeśli chodzi o Attylę, to Attyla będzie nagrywany w środę albo we wtorek. To zależnie od tego, kiedy paczka przyjdzie. Więc w środę najpóźniej chyba, myślę tak, będzie już Attyla. I w sumie w tym samym czasie skończy się Macedonia, więc będzie takie przejście. Macedonia się skończy i automatycznie wejdzie Attyla. I już Wam mówię, że frakcją, którą chcę poprowadzić, to są Sasanidowie. Jeżeli macie jakieś obiekcje, to piszcie. Ja jestem póki co za Sasanidami. Jeszcze nigdy właśnie frakcji wschodniej nie prowadziłem, dlatego chcę tak zacząć moją przygodę z Attylą. To by było na tyle. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yo!